Dzień dobry, Marek Mikołajczyk. Witamy serdecznie w rozmowie Dziennika Gazety Prawnej. Jesteśmy na żywo, a naszym gościem, gościnią jest Anna Maria Żukowska, szefowa klubu Lewicy. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Dzisiaj mijają równo trzy tygodnie od przejęcia funkcji marszałka przez Włodzimierza Czarzastego. Za nami równo trzy posiedzenia, więc mamy same trójki. Co się zmieniło?
Myślę, że przyspieszenie, przyspieszenie i efektywność pracy na sali, samej sali sejmowej, głosowań. Mniej jest takich jakiegoś wchodzenia w dyskusje słowne z posłami, którzy coś tam pokrzykują przez pana marszałka, tylko po prostu jedziemy z głosowaniami.
Pani się to podoba, ten styl prowadzenia?
Tak, bo to, wie pan co, to też wytrącało z rytmu podczas tego bloku głosowań, w czasie którego trzeba się skupić, żeby się nie pomylić, bo, bo często jest tych głosowań kilkaset. I, i dlatego tak, to dla mnie jest pozytywna zmiana.
Jak pani odbiera kwestię wykluczenia z Konwentu Seniorów? Pani uczestniczy w posiedzeniach Konwentu Seniorów jako przewodnicząca?
To nie jest wykluczenie, dlatego że zgodnie z regulaminem Sejmu
Mhm. Tylko jeszcze dokończę. Chodzi o ko- koła, koła, tutaj mówimy o kole Konfederacji Korony Polskiej i o kole Razem.
no i właśnie przedstawiciele kół nie mają członka Konwentu Seniorów. Konwent Seniorów składa się z przewodniczących klubów parlamentarnych i prezydium Sejmu. Więc tutaj do żadnego wykluczenia nie doszło. Po prostu pan, poprzedni pan marszałek Szymon Hołownia kurtuazyjnie dopraszał do, do tego gremium na zasadzie swojej własnej decyzji inne, inne osoby, przedstawicieli kół. Pan marszałek Czarzasty postanowił tego nie robić. Jeżeli będzie jakaś sytuacja ekstraordynaryjna, kiedy trzeba będzie coś skonsultować może szerzej, to nie wykluczamy, że takie zaproszenie zostanie skierowane, ale ono będzie jednorazowe, a nie cykliczne.
Pani nie widzi potrzeby uczestnictwa przewodniczących kół?
Nie, dlatego że ten konwent się już rozrasta do, do takich rozmiarów, że staje się nieefektywny. Te dyskusje trwają, trwają, a oczywiście najwięcej na nich mają do powiedzenia przedstawiciele trzy, czteroosobowych kół.
Okej. Pytam o to też dlatego, że przewodnicząca koła Razem Marcelina Zawisza no ostatnio nie została dopuszczona do głosu w, w sprawie swojej poprawki. Mówimy o tej, o tej poprawce do ustawy budżetowej.
Mhm.
Marszałek nie zgodził się na udzielenie głosu. Pewnie nie wiedziała, jakie są ustalenia, nie uczestnicząc w konwencie seniorów.
No, gdyby słuchała tego, co mówi marszałek na sali, to by wiedziała, dlatego że on to zakomunikował też na sali, że decyzją Konwentu Seniorów nie, nie ma pytań do poszczególnych pojedynczych poprawek, bo tych poprawek też było mnóstwo, tylko kluby zabierają głos, stanowiska na koniec przed głosowaniem całości budżetu. I tak było i ten głos wtedy jak najbardziej został udzielony.
Gdy pisałem o tym trochę w mediach społecznościowych, wywiązała się pod moim wpisem dyskusja.
Chodzi też właśnie o relacje między Nową Lewicą a Partią Razem. To startowaliście razem w wyborach w dwudziestym trzecim roku. Chyba w dwudziestym siódmym do wspólnej listy już nie dojdzie. Zacytuję tutaj, zacytuję tutaj wpis, który, który pani opublikowała. Głosowanie przeciwko Włodzimierzowi Czarzastemu było Rubikonem. Nie widzę wspólnej listy na ten moment, ale z drugiej strony pamiętam, jak mocno Razem obrażało nas przed dwa tysiące dziewiętnastym rokiem. Do wyborów dwa lata. Zobaczymy. Gdyby to od pani decyzji zależało, rozumiem, że dzisiaj start byłby osobny.
Nie, gdyby ode mnie zależało, ale nie zależy, bo raczej w znacznej mierze zależy to od decyzji partii Razem, to bym chciała wspólnego startu i oczywiście wszystkie te nieprzyjemne sytuacje myślę, że wtedy by odeszły w niepamięć. A jest to możliwe, bo tak jak, tak jak się odnosiłam do, do poprzedniego startu i tego, co się działo przed nim przez cztery lata, no to też bywało nieprzyjemnie, ale jednak podjęliśmy wspólnie taką decyzję, ale to też partia Razem podjęła taką decyzję. Natomiast na ten moment, na ten moment tego nie czuję ze strony partii Razem, bo partia Razem robi wszystko, żeby, żeby raczej te rowy większe między nami wykopywać niż, niż no, prowadzić takiego rodzaju politykę, że, że wszystko jest możliwe.
A dzisiaj te relacje... Mhm.
Z ich strony myślę, że na, że no, na tę chwilę nie jest to możliwe.
A jakie są relacje pomiędzy panią a posłami partii Razem?
Witamy się, rozmawiamy czasem, są w miarę normalne, ale takie jednak chłodniejsze niż były kiedyś.
Pytam o to też w kontekście tego, co wydarzy się w najbliższą niedzielę, wybory w Nowej Lewicy. No właśnie, Włodzimierz Czarzasty wystartuje?
Obstawiam, że tak.
Decyzja ma zapaść jutro, to, to prawda?
Jutro, nie wiem, to są jakieś takie plotki, że jutro ma coś ogłosić. Jutro na pewno ogłasza, bo, bo, bo razem ze mną ogłasza, bo na to się umawialiśmy, jest konferencja prasowa, ale ona będzie dotyczyła podatku zdrowotnego. Nie sądzę, żeby akurat w tym samym momencie doszło do, do ogłoszenia jego decyzji, ale nie wiem, nie wykluczam.
Pani zdaniem te wybory, gdyby wystartował Włodzimierz Czarzasty, one są już rozstrzygnięte?
Jeżeli wystartuje, to wygra.
Pani odda na niego głos?
Jeżeli wystartuje, tak.
A jeżeli nie wystartuje?
To oddam na kogoś innego, kto będzie startował.
Nie, pytam o to, że no, trochę tych chętnych było. No, na tej liście był Krzysztof Gawkowski, Marcin Kulasek, Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, Tomasz Trela.
No ale do tej pory nie potwierdzili ostatecznie tych decyzji. No nie słyszę z ich strony na razie potwierdzenia tego, że zamierzają wystartować, natomiast wystartować może każdy członek partii, może się zgłosić, dokonać zgłoszenia na kongresie. Różne partie mają to, to w różny sposób rozwiązane. Wiemy, że partia pana Szymona Hołowni ma tam jakiś wcześniejszy termin zgłoszeń. U nas jest tak, że można się, no, że tak powiem, w ostatniej chwili też z sali zgłosić.
To był dobry czas Włodzimierza Czarzastego w fotelu szefa partii?
Tak, no, jesteśmy drugi raz w Sejmie, tworzymy rząd. Jesteśmy dzięki temu w stanie realizować część naszego programu, nie sto procent, no bo żadna partia, jeżeli chodzi o rząd koalicyjny, nie jest w stanie zrealizować stu procent, bo to nie są rządy samodzielne. Ale dużo postulatów, tak jak nasz sztandarowy dotyczący polityki mieszkaniowej, w tym budżecie są rekordowe środki na budowę mieszkań na tani wynajem. Ustawa ministra Kukuckiego, poprzedniego ministra z naszego ramienia zajmującego się budownictwem, weszła w życie, została podpisana przez prezydenta, jeszcze prezydenta Andrzeja Dudę wtedy. I, i uważam, że to są sukcesy. Jest też czy to renta wdowia, czy to urlopy dla wcześniaków, czy in vitro. Jest też dużo rzeczy, których do tej pory nie udało się zrobić, ale no, na nie wszystkie pewnie będzie większość, chociaż nie odpuścimy na przykład praw kobiet czy, czy związków partnerskich.
Ta zgoda, wspomniała pani o ustawie o związkach partnerskich, w koalicji jest, bo trochę czekamy w tym momencie na projekt rządowy, który ma się w tej sprawie pojawić.
Mam zapewnienie osobiste od pana ministra Berka, że w grudniu jeszcze ten, ten projekt się pojawi i na rządzie, i trafi do Sejmu.
Myśli pani, że będzie rozpatrywany na tym ostatnim grudniowym posiedzeniu, czy raczej...
Myślę, że nie na tym dzisiejszym, które będzie, tylko na następnym, bo tam były jeszcze jakieś kwestie związane z uzupełnieniem O S R u, czyli tych ocen skutków, skutków regulacji.
Mhm. A co z ustawą, mówiąc kolokwialnie o podatku katastralnym? My trochę w Dzienniku Gazecie Prawnej na ten temat pisaliśmy, to ma być szerszy pomysł, jak rozwiązać podatek.
Zmiana filozofii w ogóle naliczania podatków od nieruchomości.
To tak. Dzisiaj jest on liczony na podstawie wielkości, ma być na podstawie wartości.
Metrów.
Myśli pani, że to jest coś, co w koalicji piętnastego października będzie wywoływało no, jakąś niechęć, czy, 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 czy raczej ma pani zapewnienie, że, że, że będzie chęć zmiany?
Nie no, nie mam żadnego zapewnienia, bo słyszymy wypowiedzi głównie chyba też P S L czy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Chociaż tutaj jest spór, no bo jest też pani Pełczyńska-Nałęcz, która no, gdyby była posłanką, ale nie jest, to pewnie by popierała to rozwiązanie. Um, ale też zobaczymy, jak się tam no, to walka o przywództwo władzy rozwiąże i kto będzie decydował o kierunkach tej partii. Podatek, ten nasz projekt będzie projektem poselskim. Będzie prezentacją naszego rozwiązania, naszej filozofii, tak samo jak przedstawiony jutro podatek zdrowotny. To nie są projekty rządowe, więc będziemy szukać dla nich poparcia i jest to też pole do poszerzania dyskusji na ten temat i ukazywania pozytywnych skutków zmiany, która na przykład dla osób, które mają w miejscowościach gdzieś oddalonych od metropolii bardzo duże, odziedziczone po rodzicach takie domki P R L-owskie, klocki, które mają dużo metrów, a są warte no raczej niewiele w porównaniu z mieszkaniami w dużych miastach jak Warszawa, Wrocław, Poznań, Gdańsk.
Mhm. Mhm.
I ta zmiana na pewno ochroni osoby te, które posiadają, mają mieszkanie dla siebie, pierwsze mieszkanie. Tutaj nawet może być zmiana in plus, to znaczy ten podatek w niektórych przypadkach będzie niższy. Natomiast szczegóły będziemy prezentowali, jak będziemy z tym gotowi. To raczej się nie wydarzy w grudniu, bo jeszcze po drodze mamy właśnie dużo tych zmian dla nas istotnych właśnie dotyczących na przykład związków partnerskich, więc chcemy to najpierw przeprocedować.
Myśli pani, że ten, to procedowanie ustaw, no dzisiaj mamy tą nową część, czyli konsultacje społeczne, to będzie dotyczyło wszystkich ustaw, czy raczej będą takie ekspresy, ekspresy legislacyjne w niektórych kwestiach?
Mhm. No pytanie, jak będzie z podatkiem, przepraszam, z kryptowalutami, no bo to ten podatek, który dzisiaj ma wyjść z rządu, będzie prawie, praktycznie identyczny z tym, który już wcześniej był konsultowany i, był, i trafił do, do Sejmu, więc jeżeli te zmiany będą niewielkie, no to można wtedy na pewno skrócić maksymalnie ten okres konsultacji, bo to będzie do przekonsultowania no jakaś jedna drobna zmiana, która różni ten projekt od poprzedniego.
Mhm. Właśnie o tym nie... Tak. Właśnie trochę o to pytam, no bo dzisiaj każda ustawa musi ten miesiąc praktycznie poczekać. Szymon Hołownia bardzo niechętnie skracał, skracał ten.
Skracał, skracał, tylko skracał głównie swoim projektom.
To prawda, to prawda. Wspomniała pani o ustawie kryptowalutowej. Jest ona związana z, z prezydenckim wetem wobec tej pierwszej ustawy.
Tak.
Było jeszcze jedno weto, które również ma być w grudniu jeszcze rozpatrywane. Myślę tutaj o ustawie łańcuchowej. Prezydent Karol Nawrocki odmówił podpisania nowelizacji ustawy o ochronie zwierząt, głównie ze względu na wymiary kojców. W swoim prezydenckim projekcie kojców, regulacji kojców nie ma, jest tylko regulacja dotycząca budy dla psa. Pani spodziewa się, że to weto zostanie przełamane w Sejmie siedemnastego?
Nie widzę tego w tym momencie, bo posłowie Prawa i Sprawiedliwości, którzy do tej pory głosowali za tym projektem ustawy, jednak zmienili zdanie i teraz będą właściwie przeciwko własnej decyzji, czyli będą się wstrzymywali w sprawie weta, co no jest równoznaczne z tym, że się nie popiera jego odrzucenia. Więc to, to tak naprawdę w rękach posłów Prawa i Sprawiedliwości leży przyszłość tego projektu, czy on wejdzie w życie, czyli to weto zostanie odrzucone, czy też nie.
Rzecznik rządu, przepraszam, rzecznik PiSu Rafał Bochenek mówi twardo, wszyscy będziemy głosowali przeciwko przełamaniu weta.
No to jest przykre, bo prezes Kaczyński jednak, co by o nim nie mówić, to zawsze o los zwierząt się troszczył i, i był takim jednym z liderów tematu, nawet można powiedzieć, swego czasu, czyli w, no, zarządów Prawa i Sprawiedliwości. I szkoda, że nie umie przekonać posłów własnej partii do tego, żeby popierali według niego dobre rozwiązania.
A prezydencki projekt, ten zaproponowany zamiast tej ustawy zawetowanej, nie jest krokiem w dobrą stronę?
Znaczy, jest małym krokiem, na pewno jest lepszy mały krok niż żaden, w związku z tym, jeżeli możemy przynajmniej chronić psy przed byciem uwiązanym na łańcuchu, to, to zawsze jest już coś, zawsze jest to zmiana w dobrą stronę. Aczkolwiek brakuje tego rozwiązania mówiącego o powierzchni kojców, bo one też często bywają po prostu małymi klatkami, w których pies się tylko miota. Jeżeli ktoś widział kiedyś psa właśnie trzymanego w takiej klatce, czy to gdzieś w gospodarstwie, czy to w firmach, które też mają psy do, do, do ochrony i trzymają je przez cały dzień w klatkach, no pies po prostu tak lata i odbija się od tych ścian, co jest wyrazem jego nerwowości i szczeka bez przerwy, jest agresywny.
Obawiam się, że niektórzy właściciele tych psów właśnie taki efekt chcą osiągnąć przez to trzymanie ich na małej przestrzeni, ale to jest bardzo niebezpieczne, bo takie zwierzę, jeżeli jednak no już dojdzie do kontaktu z, z człowiekiem, po, po, ponieważ jest tak znerwicowane i agresywne, no niestety często, często kończy się to ugryzieniem.
A nie ma pani poczucia, że pomiędzy jedną skrajnością a drugą skrajnością jest jeszcze jakiś taki środek? To znaczy prezydent bardzo mocno akcentował to, że te kojce no, są wielkości małych kawalerek. Spojrzałem te przepisy, no faktycznie jest tak, że duże psy nawet do dwudziestu metrów kwadratowych powinny mieć wielkość kojca. No to już zakrawa trochę o, o takie małe mieszkanie.
No tak, ale jeżeli taki pies spędza tam całość praktycznie swojego życia, nie jest nawet stamtąd wypuszczany często, to jest zupełnie inna sytuacja niż pies, który, chociaż tak duże psy moim zdaniem nie powinny w ogóle mieszkać w, w małych mieszkaniach. Kiedy są wyprowadzone regularnie na spacer, mają kontakt, mają życie społeczne z innymi psami. No to trochę jest inna sytuacja niż spędzić całe życie w więzieniu. No nawet jednak cele w, też w więzieniach, w aresztach śledczych mają swoje, swoje metraże, czyli wymóg metrów na, na człowieka przypadający. No nie bez powodu, dlatego że właśnie duże zagęszczenie czy to ludzi, czy to zwierząt na małej powierzchni wywołuje agresję.
Będziemy obserwować, co się w tej kwestii dzieje. Na koniec chciałem zapytać jeszcze panią o Trybunał Konstytucyjny. To jest pewien serial, który się ciągnie za nami. Ja pamiętam, że gdy opisywaliśmy ten temat u nas w gazecie, to tak się ciągle dzwoniło do różnych posłów, w tym do pani, się pytało, czy już te zgłoszenia są, czy tych zgłoszeń nie ma. Obecnie jest pięć wakatów po tym, jak Krystyna Pawłowicz przeszła w stan spoczynku. dwudziestego grudnia Trybunał opuści kolejny sędzia Michał Warciński, więc liczba tych wakatów wzrośnie do sześciu. Powtórzę może to pytanie, które już kiedyś pani zadawałem. Czy jest zgoda w koalicji piętnastego października, że tych sędziów należy do Trybunału Konstytucyjnego wybrać?
Tak.
To idźmy dalej. Czy <laughs> kandydaci są ustaleni?
Nie, jeszcze nie są ustaleni. Muszą być ustaleni, uwspólnieni przez wszystkie ugrupowania, bo oczywiście, żeby zgłosić, bez sześćdziesięciu posłów może zgłosić kandydata, ale żeby go wybrać, to potrzebna jest już taka większość, która, której żadna partia koalicji samodzielnie nie posiada, więc musimy to uwspólnić między sobą i jest decyzja.
Jakie są kryteria doboru kandydatów?
Merytoryczność, to, że ktoś się nie będzie wywodził z polityki i że będzie, jeżeli o nas chodzi, to dla nas istotne jest to, jaki będzie miał poglądy w sprawach czy to praworządności, czy też praw człowieka. Bo nie chcielibyśmy wybrać osoby, która powie, że że postulowane przez nas zmiany dotyczące na przykład związków partnerskich są niezgodne z konstytucją. No to jest, tak ukształtowane są te przepisy dotyczące zgłoszeń kandydatów, że wybiera tych kandydatów do Trybunału jednak większość parlamentarna, w związku z tym oni w jakiś sposób reprezentują poglądy tejże większości, będącej większością na dany moment wtedy, kiedy są wybierani. No i tak jak ci, którzy zostali wybrani przez Prawo i Sprawiedliwość, to właśnie pani Krystyna Pawłowicz, poza tym, że w ogóle tak naprawdę nie wyszła nigdy z polityki, moim zdaniem nie została tak naprawdę sędzią w rozumieniu standardów wymaganych dla tego zawodu. Ona w głębi duszy została, została polityczką, jest polityczką i nie, nie umiała się od tego odciąć, zmienić swojej roli, a my w ogóle nie chcemy kierować tam polityków, bo mówiliśmy już wielokrotnie też w poprzednich latach, w kampaniach wyborczych, że no nie ma zgody na to, żeby był jakiś pas transmisyjny prosto z Wiejskiej na Aleję Szucha, żeby, żeby tam trafiali politycy.
To gdyby się pojawił kandydat, który jest parlamentarzystą, byłym parlamentarzystą,
No jeżeli był parlamentarzystą, nie wiem, kilka kadencji temu, no to być może jest to do rozważenia. Pytanie, jak mocno uczestniczył w aktywnej polityce. Ale raczej szukamy, szukamy ekspertów, którzy wywodzą się z uniwersytetów, tam mają swój dorobek naukowy, czy, czy, czy osób, które po prostu um, mają publikacje, no, takich, którzy, które dadzą, dadzą gwarancję, że nie będą się zajmowały polityką w tym Trybunale.
mhm. Yy, to tylko doprecyzowując, czy to będzie tak, że tych sześć wakatów jest do obsadzenia, to nie wiem, kogoś wskaże Lewica, e, oczywiście, no nie ma, nie macie tyle. Mhm.
Formalnie, formalnie nie, ale to be, znaczy zgłoszenia mają być dokonane przez wszystkie kluby, czyli podpisy będą ze wszystkich klubów pod tymi wszystkimi kandydaturami i tak, no mamy tutaj, roz, rozmawiamy o tym, kto ile, no na pewno największy klub, czyli Platforma Koalicja Obywatelska zgłosi najwięcej tych kandydatów, ale no też inni koalicjanci będą mieli prawo do no, przedstawienia swojego pomysłu, swoje, swojego pomysłu kadrowego, personalnego na, na to stanowisko.
Czy pani zdaniem to był błąd, że wcześniej optowaliście za tym, aby tych kandydatów nie zgłaszać? Bo wiemy, że przez wiele miesięcy no, była taka linia,
Cztery tury były tych zgłoszeń, kiedy tylko Prawo i Sprawiedliwość zgłaszało swoich kandydatów, my, my do tej pory nie. Trochę się zmienia sytuacja, jeżeli chodzi o liczbę tych wakatów, bo to jest ważne, jeżeli byśmy tam
no ale wiedzieliście, ile tych wakatów będzie.
no wiedzieliśmy, no poza panią Pawłowicz, która akurat tutaj ekstraordynaryjnie skróciła swój pobyt w Trybunale, to, to wiedzieliśmy, że po prostu sukcesywnie będą się zwalniać te miejsca i będzie można wybrać więcej osób.
Tak.
I uważamy, że lepiej jest wybrać więcej no, w jednym rzucie, bo też chodzi o to, jak te osoby będą traktowane, jak tam wejdą, bo jednak nadal trybu- prezesem Trybunału jest pan Święczkowski.
Mhm. I na razie się nic w tej kwestii nie, nie zmieni do końca tej kadencji.
I nie, nie, nie mam wątpliwości, nie mam wątpliwości, że pan Święczkowski będzie robił wszystko, żeby utrudnić życie i I zachowywać się pewnie w sposób taki no, deprecjonujący wobec tych osób, które zostaną przez obecną większość parlamentarną tam wybrane.
Póki co kandydatów mamy dwóch zgłoszonych przez Klub Prawa i Sprawiedliwości. Jest to poseł PiS Marek Ast.
Tak, po raz chyba czwarty już próbuję swoich sił.
Tak. Jak rozumiem, tutaj zgody nie będzie, głównie ze względu na to, że to jest parlamentarzysta obecny.
No jak najbardziej, no musimy być konsekwentni i będziemy konsekwentni, absolutnie nie ma na to zgody.
Ale zastanawia mnie ten drugi kandydat, profesor Artur Kotowski. To może krótko dla tych, którzy pana profesora nie znają. Jest to kierownik Katedry Teorii i Filozofii Prawa na U K S W. No, chyba trudno mu zarządzi-, zarzucić bycie członkiem Prawa i Sprawiedliwości. Dlaczego głosu-, głosowaliście tyle razy przeciwko niemu?
Członkiem Prawa i Sprawiedliwości nie, ale bycie związanym z Prawem i Sprawiedliwością jak najbardziej. A osób związanych z Prawem i Sprawiedliwością jest już tam aż nadmiar w Trybunale, więc nie widzimy żeby, potrzeby, żeby tam kierować kolejną osobę wywodzącą się w jakiś sposób z tego środowiska.
Ale to doprecyzujmy, o co konkretnie chodzi.
Chodzi o sposób podejścia do prawa. Nominaci Prawa i Sprawiedliwości wychodzą z założenia, że nie mamy problemu z praworządnością, że Trybunał Konstytucyjny działa fantastycznie i że nie mamy w ogóle problemu i nie mieliśmy z sędziami dublerami. No my wyrażamy inny pogląd i tutaj się nie zgadzamy i chodzi właśnie o filozofię orzekania przez Trybunał Konstytucyjny i ta osoba nie daje takich gwarancji, która będzie orzekania zgodnie z poszanowaniem na przykład wyroków europejskich, bo Prawo i Sprawiedliwość ma je w nosie i, i reprezentanci, nominaci Prawa i Sprawiedliwości tak samo.
Będziemy obserwować to, co dzieje się w Trybunale. dwudziestego grudnia mija termin. Zobaczymy, czy wtedy uda się to. Pani spodziewa się, że będą te zgłoszenia do dwudziestego grudnia.
Yy, które zgłoszenia? To jest...
Do Trybunału.
Nie, nie, nie będą. Myślę, że marszałek nie rozpisze jeszcze tych zgłoszeń w tym roku, tylko dopiero będą już w styczniu.
Będziemy to obserwować. Pani posłanko, bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu.
Dziękuję bardzo.
Naszym gościem była Anna Maria Żukowska, szefowa klubu Lewicy, ale to też moment, w którym muszę podziękować Państwu. Był to bowiem ostatni program, jaki miałem okazję prowadzić w Dzienniku Gazecie Prawnej. Dziękuję za Państwa uwagę, komentarze, reakcje. Do zobaczenia.